Cześć, witamy w kolejnym odcinku betshow. W dzisiejszym programie interkontynentalny mistrz świata w boksie tajskim Rafał Simonides, wywiad ze snowboardzistą Mateuszem Ligockim oraz najciekawsze mecze piłkarskie w czołowych ligach europejskich. W Polsce panuje teraz moda na uprawianie sportów walki. Tym razem w naszym programie boks tajski. Zobaczcie, co o tym sporcie i na temat swojej kariery ma do powiedzenia wybitny zawodnik tej dyscyplinie Rafał Simonides.
Ty jako specjalista prosiłbym cię, żebyś w ogóle ocenił, bo mimo wszystko Muay Thai nie jest jakąś bardzo popularną dyscypliną w Polsce. Jak w ogóle oceniasz poziom polskich zawodników w Muay Thai i jak w ogóle jak ta dyscyplina się tutaj u nas rozwija?
Zgadza się, u nas w Polsce jest to młoda, młoda dyscyplina. E, jeśli chodzi o światową czołówkę, to wiedzie prym Tajlandia, Rosja, Białoruś, Holandia, ale coraz częściej już mamy ludzi, którzy dedykują również swoje życie temu sportowi i udaje im się plasować na medalowych pozycjach również na wielkich imprezach jak Mistrzostwa Europy czy Mistrzostwa Świata I F M A, tej federacji, gdzie jest ponad sto dwadzieścia państw na jednych zawodach.
Największym wyróżnieniem dla zawodników Muay Thai jest walka dla króla Tajlandii. Ty miałeś taką okazję jako jedyny z Polaków. Chciałbym, żebyś coś więcej na ten temat powiedział, o tym wydarzeniu.
To prawda, w świecie Muay Thai w Tajlandii, w ojczyźnie tego sportu, największym, najwyższym wyróżnieniem jest walka dla króla Tajlandii. Teraz król ma osiemdziesiąt trzy lata, jest już leciwy, niestety stary i schorowany. Wobec tego nie pojawia się już jak na tych swoich urodzinach jak wówczas. Ale wtedy, kiedy ja dla niego walczyłem, był obecny na gali i te obchody jego urodzin są najważniejszym świętem w Tajlandii. Jest on czczony tam jak Bóg. Przez trzy dni cała Tajlandia zamienia się po prostu w jeden, w jeden wielki taki Obchody, obchody tych urodzin. Wszyscy noszą żółte koszulki, jest to znak króla. Ulice są przyozdobione, są, są obrazy zawieszane, plakaty z podobizną króla. I przy samym Pałacu Królewskim jest plac Sanam Luang, który może pomieścić sto pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Oczywiście jest on wówczas przez te trzy dni wypełniony po brzegi i odbywają się tam różne koncerty, przedstawienia kultury Tajlandii, jak taniec tajski, ram muay, różne tam są uroczystości i jedną z nich jest właśnie gala Muay Thai. No i tam paru wyselekcjonowanych zawodników bierze udział w tej gali i właśnie tam jednym z nich byłem ja.
Myślałeś kiedyś o konfrontacji w M M A jako bokser Muay Thai?
No na pewno byłoby to ciekawe, aczkolwiek no już w tej chwili mam, na ten rok mam cztery walki na takich poważnych galach i to są walki Muay Thai. Nie mówię nie, ale też tu w parterze muszę się wiele uczyć.
Mateusz Ligocki to jeden z najlepszych polskich snowboardzistów. Ma za sobą dwukrotny udział w Igrzyskach Olimpijskich oraz liczne starty na arenie międzynarodowej. Zapraszamy na rozmowę.
Witam serdecznie. Naszym gościem jest Mateusz Ligocki, olimpijczyk, snowboardzista, medalista Pucharu Świata. Dzień dobry.
Kłaniam się, bardzo mi miło.
Mateusz, dwa pierwsze, dwa pierwsze skojarzenia ze słowem snowboard.
Moje.
Twoje.
Super fan eee, i sposób na życie.
A co ci daje superfan?
Super fan mi daje e, to, że mogę rywalizować z zawodnikami, mogę ich pokonywać w rywalizacji sportowej. Eee, a przede wszystkim snowboard polega na jeździe e, na desce snowboardowej, na której stoimy przypięci e, dwoma, obydwoma nogami. Stoimy bokiem, nie tak jak na nartach, że zjeżdżamy w dół, tylko jedziemy bokiem i błędnik na samą, jeżeli tak staniemy na deskę, to wariujemy i a po prostu to jest coś niesamowitego. piętnaście lat kariery za mną i wciąż, kiedy rano się budzę, chcę iść na snowboard.
Ty kochasz Polskę?
Eee, jak najbardziej tak. To jest, to jest zdecydowanie...
A kiedy zmieniasz obywatelstwo?
Nie, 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 nie zmieniam obywatelstwa, nie myślę o tym.
A wiesz, dlaczego pytam?
Eee, pewnie dlatego, że kuzynka moja, Paulina Ligocka, e, ona nie zmieniła obywatelstwa, ona po prostu wyciągnęła zakurzony paszport z szuflady, który gdzieś tam po dziadku który pochodził ze Śląska, miał niemiecki paszport, ona również miała podwójne obywatelstwo.
Mhm.
Z tym, że jej jakby krok to był krok desperacki bardzo, ponieważ no, jeżeli jest dziewczyna, która jest oszlifowanym diamentem praktycznie, która jest nie perełką, ale perłą, bo jeszcze dwa lata temu, kiedy Paulina reprezentowała Polskę, ona była drugim najlepszym, jeśli chodzi o wyniki sportowe, sportowcem sportów zimowych, jeśli chodzi o kobiety.
Mhm.
Justyna Kowalczyk bezsprzecznie i to jest talent i fenomen genetyczny, jaki się, po, jaki się w Polsce poradził, te, urodził, pojawił i mamy to szczęście podobnie jak Adam Małysz. Za nimi długo, długo, długo nic i potem właśnie była Paulina Ligocka. Natomiast jeżeli ona napotyka na problemy, bo nie zdobyła medalu olimpijskiego i to pojawia się, pojawiają się problemy, że jest automatycznie wyrzucona z kadry, można tak powiedzieć.
Mhm.
A ja myślę, że tak nie powinno być, że ten, kto, nie wiem, pada, powinno się mu wyciągnąć rękę i, i pomóc, a nie dobijać go jeszcze. Niestety z Pauliną się tak stało, ona próbowała się dogadywać z każdej strony, wyciągnęła ten niemiecki paszport, miała jeździć za Niemcy, na dzień dzisiejszy e, jest w stanie, że tak powiem, e, nie, nie spoczynku, ale nie jest aktywną snowboardzistką. E, lata lecą i ja bardzo żałuję, bo ta dziewczyna mogła jeszcze sporo dobrego, sporo dobrego splendoru dla Polski przynieść, dobrych wyników, mogliśmy żyć jej sukcesami, a tak pozbawiliśmy się poprzez lekkomyślne decyzje kogoś, kto stoi na górze, komu się wydaje, że sportowców, jak nie tego, to będziemy mieli następnych dziesięciu.
Przed nami kolejny piłkarski weekend. Zobaczcie, jak najciekawsze spotkania w najsilniejszych ligach europejskich typuje dziennikarz Grzegorz Klimowicz.
Second game. Across fellow countryman Henry brings it down. Shot! Off woodwork and in! Henry! And in the seventy-first minute, the Red Bulls with the lead. The Henry drought.
Well-drilled defensive team in Atletico.
Whipped in by Messi. Oh! Off the foot of Messi to the back net, and Barca's
Real Madryt-Barcelona. Chyba nikt rozsądny nie podejmie się typowania wyniku tego meczu, niezależnie czy jest on rozgrywany na Santiago Bernabeu czy na Camp Nou. To będzie jak zwykle pojedynek Leo Messiego i Cristiano Ronaldo. Tutaj już powstały setki, tysiące statystyk, kto jest lepszy, kto jest szybszy, kto strzeli więcej bramek. Mecz pewnie będzie wyglądał tak jak zazwyczaj, czyli pierwsze, pierwsze minuty to będzie badanie przeciwnika. Może być on nawet trochę nudny, Potem do pierwszej bramki strzelonej, niezależnie przez kogo, drużyny, druga drużyna musi się odsłonić, musi zaatakować, więc no ciężko powiedzieć. Jak wiemy, no z pojedynków tych klubów w ostatnim czasie raz wygrywała Barcelona, raz wygrywał Real. Ciężko stwierdzić. Aczkolwiek w tym przypadku stawiałbym jednak mimo wszystko chyba na Barcelonę, która po porażce z Milanem no, musi jednak pokazać, że dalej jest największą drużyną na świecie. Napoli-Juventus. Bardzo ciekawy mecz z kilku, z kilku powodów. Juventus w tym momencie według mnie najlepsza włoska drużyna, obrońca y, mistrzostwa kraju, i Napoli, wicelider tabeli. Napoli, które w ostatnich latach próbuje wkroczyć do czołówki europejskiej. Próbuje sobie przypomnieć czasy świetności, kiedy kapitanem był Diego Maradona i zdobywali mistrzostwo kraju. Było to dwadzieścia kilka lat temu, więc jeszcze chyba będą musieli trochę poczekać, bo nie mają takiej drużyny, no ale to będzie według mnie popis Cavaniego, który idzie pewnie po zdobywce tytułu najlepszego strzelca Ligi Włoskiej, Serie A. Juventusowi ciężko gra się na, na terenie Napoli, ale myślę, że mimo wszystko Juventus zwycięży. Derby Londynu. Bardzo ważny mecz dla obu drużyn. Arsenal, wszyscy wiemy, że Arsenal jest teraz w drobnym kryzysie. Dlaczego? Dlaczego? Nie zdobyli Pucharu Anglii, nie zdobędą. Nie zdobyli Pucharu Ligi, nie mają większych szans na mistrzostwo, praktycznie żadnych. Po porażce z Bayernem trzy jeden muszą coś udowodnić. Tylko mają duży problem. Nie mają napastnika, żadnego klasowego napastnika. Strzela tam bramki Cazorla czy Walcott. Są to dobrzy gracze, ale nie na najwyższym światowym poziomie. Arsenal pozbył się Van Persiego, który teraz będzie, na pewno będzie królem strzelców Premier League. Z drugiej strony Tottenham z Garethem Bale'em, który też jest jednym z najbardziej pożądanych zawodników świata. I obie drużyny walczą tak naprawdę o Ligę Mistrzów. Więc no tu wynik może być, może być interesujący. Przewiduję dużo bramek ze wskazaniem na Tottenham.
Zapraszamy na drugą część rozmowy z Mateuszem Ligockim.
A czego tobie brakuje do wspomnianych Adama Małysza i Justyny Kowalczyk?
Mm, ja powie, tak jak powiedziałem, no to są fenomeny genetyczne, e, tak stricte technicznie i mm, ciężko, musisz mieć ten dar, tą iskrę, tą, tego się nie da zrobić, prawda?
A nie da się tego wypracować? Trzeba mieć w genach?
E, ja ją dostałem i potrafię się na, na, na tutaj na...
Ale nie była tak duża ta iskra jak w ich przypadku, tak? Tak to mam rozumieć?
Myślę, że tak, e, na pewno tak.
Staram się pracą równie ciężką jak, jak, jak Justyna, jak Adam. Może, może nie do końca, bo nie wiem, jak oni pracują, natomiast ja uważam, że daję z siebie wszystko i staram się być najlepszy. Natomiast no, pewnych rzeczy się nie przeskoczy. W dodatku, nie chcę się tłumaczyć, prawda? My w sezonie raz na cztery lata mamy Igrzyska Olimpijskie i to mamy jeden jedyny start. Justyna, Adam mają przynajmniej po trzy starty plus drużynówka. W Pucharach Świata również. Ja w sezonie mam siedem startów, skoczkowie mają trzydzieści siedem, więc oczywiście ze statystyki wynika to, że łatwiej, jeżeli jest więcej startów, łatwiej jest osiągnąć taki sukces. Ale to już jest specyfika danej mojej konkurencji, z czym ja się liczę, czy dyscypliny sportowej. Natomiast mogę się pochwalić faktem takim, że Igrzyska Olimpijskie w Vancouver, a konkretnie moja konkurencja snowboard cross, była najchętniej oglądana, oglądaną dyscypliną sportową na igrzyskach zaraz po hokeju na lodzie. Także finał snowboard crossu czy finał snowboardowego halfpipe'u miał największą oglądalność i to mnie cieszy, bo to świadczy o tym, że snowboard jest lubiany, snowboard jest kochany, snowboard jest dla wszystkich, bo każdy tak naprawdę może pójść do sklepu sportowego, kupić deskę snowboardową, buty wiązania, kask i jeździć. Nie do końca da się tego robić ze skokami narciarskimi, nie do końca z biegami narciarskimi, chociaż, chociaż jak najbardziej tak.
Mhm.
Więc cieszę się, że uprawiam dyscyplinę, która jest, która, którą tak naprawdę można na pięciu kontynentach świata uprawiać z powodzeniem i czerpać z tego radość i satysfakcję.
No to krótko na koniec, jeśli za dziewięć lat igrzyska będą w Polsce, bo być może jest taka szansa, zobaczymy Cię jako zawodnika?
Staram się prowadzić sportowy tryb życia, wypoczywać dużo, bo, bo ja mam swoje w nogach, ja mam piętnaście lat kariery sportowej i ten trening, który teraz, on się różni od tego, który miałem, jak zaczynałem, prawda? Już teraz nie liczy się ilość spędzonych godzin na desce, ale jakość. Tak naprawdę każdy zjazd ja liczę, gdzie jak, którędy pojechać, żeby to robić z głową, żeby to nie był zmarnowany przejazd, czy dzień na snowboardzie. dziewięć lat pozostało, Shaunowi Palmerowi się udaje. Dlaczego ja miałbym tego nie dokonać? Tym bardziej, że jestem z nim w bliskim kontakcie i e, jakieś podpowiedzi myślę, że mogę na niego liczyć.
Dziękuję bardzo. Mateusz Ligocki, olimpijczyk, snowboardzista, medalista Pucharu Świata. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
To już wszystko w dzisiejszym odcinku betshow. Życzymy Wam wysokich wygranych. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień.